Włókniarza trwa prezentacja zawodników, którzy niebawem pojadą w spotkaniu Złomrex Włókniarz Częstochowa kontra Atlas Wrocław. No i mam pytanie do naszego eksperta, Rafał Osumek. Powiedz, jak ty przyjmujesz te rozstrzygnięcia, które po pięciu kolejkach już zapadły w Ekstralidze? Czy zgadzasz się z tą tezą, którą przedstawiłem na początku? Sezon bardzo ciekawy, no i po części nie do końca można było przewidzieć, że tak dobrze na przykład będzie jechał rywal dzisiejszy Częstochowian Atlas Wrocław.
No zgadza się, tak, tak właśnie jak Paweł powiedziałeś, no. Tarnos, tarnowski zespół przed sezonem wzmocnił się mocno, bardzo dobrze jeżdżą. Atlas Wrocław też do tej pory nie przegrał ani jednego spotkania, jest bardzo silną drużyną, wyrównaną, wszyscy, wszyscy punktują, jeden drugiego zastępuje i, i na pewno, na pewno to będą te dwa zespoły, które, które będą walczyć o, o medale. Mam nadzieję, że, że mój zespół też do, te, do, te, do tego grona dołączy i, i że też powalczymy o medale.
Powiem sobie szczerze, że nie wyobrażam sobie, żeby e, tak mocna ekipa naszpikowana gwiazdami z Częstochowy nie mogła znaleźć się w pierwszej czwórce medalowej. Sebastian Ułamek, on miał troszeczkę kłopotów na początku tego sezonu, mówiło się o problemach z motocyklami. Krótko zatarł trzy silniki, krótko po rozpoczęciu sezonu. No i bracia Szczepaniakowie, Michał i Mateusz, ten najmłodszy Mateusz, ledwie siedemnaście lat, jeszcze rok temu jeździł w Pile, no a teraz dostaje szansę, objeżdża się w tym roku, no i co ciekawe, punktuje w tych bardzo ważnych meczach. Mam prośbę raz jeszcze, więc przypomnijmy sobie z numerami, jak wyglądają składy na to spotkanie. Bardzo ważna informacja, jedziemy według pierwszego zestawu meczowego, czyli jeśli mają Państwo gdzieś w jakiś chałupniczy sposób zrobione programy, ich wypełnianie będzie dziś troszeczkę łatwiejsze. Z numerem pierwszym w barwach Atlasu Wrocław Hancock, numer dwa Sławoń, numer trzy Drabik, cztery Tomasz Gapiński, pięć Jarosław Hampel, sześć Piotr Świderski, siedem Robert Miśkowiak, trener, którego już dzisiaj oglądaliśmy, Marek Cieślak. Złomrex Włókniarz Częstochowa. Z numerem dziewiątym pojedzie Ryan Sullivan, numer dziesięć Grzegorz Walasek, jedenaście Rune Holta, numer dwanaście Zbyszek Czerwiński, trzynaście Sebastian Ułamek, numer czternaście Michał Szczepaniak, z numerem piętnastym jego brat Mateusz Szczepaniak. Trenerem drużyny Mistrzów Polski jest były żużlowiec, były kolega z toru Marka Cieślaka, pan Andrzej Jurczyński. Troszeczkę miał ostatnio kłopotów w drużynie, pisała o tym ogólnopolska prasa. No a my oglądamy bohaterów tego dzisiejszego widowiska, którzy podążają już w kierunku parku maszyn za mniej więcej Trzy minuty start do pierwszego wyścigu, w którym będziemy oglądać Michała Szczepaniaka i Mateusza Szczepaniaka. Ich rywalem para wrocławska Piotr Świderski i Robert Miśkowiak. Bracia Szczepaniakowie dobrze znają ten częstochowski tor. Może nie wychowali się na nim, ale przecież trenują tutaj dość długo. Ale co bardzo ważne, para gości Piotr Świderski i Robert Miśkowiak. Ci dwaj zawodnicy jeżdżą w tym sezonie bardzo dobrze. Rafał, ja sobie tutaj wynotowywałem średnie K S M po tych pierwszych e, pięciu kolejkach. No i średnia Roberta Miśkowiaka naprawdę jest imponująca. dwa przecinek czterdzieści trzy. No, ustępuje praktycznie tylko Sławkowi Drabikowi, który w tym sezonie jeszcze w lidze nie przyjechał na czwartym miejscu. Tak więc na początek spotkania, mimo iż jest to, można byłoby powiedzieć tak w cudzysłowie, tylko bieg juniorski, ale już zapowiada nam się bardzo ciekawa konfrontacja.
No rzeczywiście Robert, Robert Miśkowiak w tym sezonie e, na razie bardzo, bardzo dobrze startuje, e, zdobywa bardzo dużo punktów e, i na pewno, na pewno tutaj w tym, w tym biegu i w tym meczu na pewno będzie starał się także zdobywać jak najwięcej punktów i, i, i zobaczymy, zobaczymy, jak mu dzisiaj będzie szło.
Mam przed sobą aktualne statystyki, które przygotowują nam dziennikarze Tygodnika Żużlowego. Robert Miśkowiak, osiem biegów wygranych, jedenaście razy przyjeżdżał na drugim miejscu, tylko trzy razy był trzeci i ani jednego biegu nie przegrał. Takim dobrym wynikiem może poszczycić się, no troszeczkę lepszym, Sławomir Drabik. Bardzo ciekawi jesteśmy tutaj w Częstochowie, jak będzie powitany Sławiczek Drabiczek. Tak mówiło się o tym sympatycznym zawodniku. Świetna oprawa tego widowiska, motocykle już powoli rozgrzewają się, silniki ryczą w parku maszyn. Ostatnie pożegnania, podziękowania, kibice z tęsknotą czekali na tak ciekawe mecze w Częstochowie i tak jak powiedziałem, za momencik start do pierwszego wyścigu, wyścigu juniorskiego. Już przygotowany Robert Miśkowiak założył kask. Niezwykle poukładany chłopak, poklepał go Jarosław Hampel, dla którego, jak wszyscy dobrze wiemy, to pierwszy sezon w startach juniorskich. Kilka dni temu wystartował w Grand Prix Szwecji. No może nie był to do końca udany start Jarka Hampela. Wygrał swój pierwszy wyścig, później było nieco gorzej. Będziemy wracać jeszcze do tego, co działo się w pierwszej rundzie indywidualnych mistrzostw świata, ale teraz już czekamy. Przygotowani do wyjazdu na tor zawodnicy Atlasu Wrocław. Przypomnę, Piotr Świderski i Robert Miśkowiak. Obaj mają po dwadzieścia jeden lat. Młodsi Michał Szczepaniak i Mateusz Szczepaniak, jeśli spojrzeć na średnią, Michał dwadzieścia jeden lat, tak więc powoli też będzie kończył wiek juniora. Natomiast Mateusz jest w tej chwili najmłodszym zawodnikiem, którego oglądać będziemy spośród tych czternastu zawodników ścigających się w meczu Który jest hitem szóstej kolejki. Już przygotowany Piotr Świderski, już także Robert Miśkowiak. Odpalone motocykle za chwileczkę wyjadą na tor. Brama już uchylona, widzą Państwo zainteresowanie tym meczem. Bardzo duże w Częstochowie. Troszeczkę przeciągnął nam się ten moment rozpoczęcia tego spotkania, a to wszystko związane z troską o tor, z troską o bezpieczeństwo. Oglądaliśmy tutaj razem z Rafałem Osóbkiem próbę toru i tak jak mówiliśmy wcześniej, wydaje nam się, że tor będzie bezpieczny. Mamy pierwszych zawodników na torze. Jest Michał Szczepaniak, jest w kasku żółtym Mateusz Szczepaniak, no i są zawodnicy wrocławscy. Przypomnę, goście jeździć będą w kaskach koloru żółtego i białego. Gospodarze tradycyjnie na czerwono i na niebiesko. Jako pierwszy podjeżdża pod taśmę maszyny startowej Michał Szczepaniak. Jest także Piotr Świderski. Jeszcze do niedawna zawodnik Kolejarza Rawicz, ale w momencie, kiedy dokonał się ten transfer do stolicy Dolnego Śląska, on, Robert Miśkowiak, Tomasz Gapiński nabrali takiej wiary w siebie i spisują się bardzo dobrze. Od krawężnika Michał Szczepaniak, Piotr Świderski, Mateusz Szczepaniak i Robert Miśkowiak. Za chwileczkę start do pierwszego wyścigu arcyciekawego spotkania Złomrex Włókniarz Częstochowa kontra Atlas Wrocław. I od razu przypomina mi się spotkanie z ubiegłego roku, które trwało ponad dwie godziny czterdzieści minut. Jakżeż tutaj działo się dużo, nie tylko na torze, w parku maszyn, co niektórym puszczały nerwy, wybiegali na murawę, doprawdy wspomina się to fantastycznie, to historia. Jak będzie teraz? O tym przekonamy się za momencik, bo to cała czwórka już przy taśmie maszyny startowej i za chwilę pan Henryk Kowalski, bo on jest sędzią, zwolni taśmę, poszybują na górę. Dobry start Michała Szczepaniaka, ale świetnie zakłada się Robert Miśkowiak. Wrocławianie jadą na cztery do jednego, miał problemy Mateusz Szczepaniak, został daleko z tyłu. Jadą oczywiście na cztery do dwóch. Na prowadzeniu Robert Miśkowiak, drugi jedzie Michał Szczepaniak, na miejscu trzecim mamy Piotra Świderskiego, daleko za nimi z numerem piętnastym Mateusz Szczepaniak. Tak więc niepodwójne zwycięstwo, ponieważ Michał Szczepaniak jedzie na drugim miejscu. Jeśli tak przyjadą, nawet o Boże, upada Michał Szczepaniak, czy zdąży pozbierać się, zanim nadjadą? Nadjadą zawodnicy wrocławscy, nie, chyba nie i wyścig zostanie przerwany. Tak jest. Leży na torze Michał Szczepaniak. Objeżdża go w tej chwili Robert Miśkowiak. Może nie wyglądało to aż tak groźnie, ale spójrzmy na powtórkę. Obawiam się, że Michał zostanie wykluczony.
No tutaj widzimy, Michał troszeczkę wy, za bardzo wykontrował motocykl i, i przerzuciło go przez kierownicę. No takie upadki często kończą się złamaniem obojczyka. Miejmy nadzieję, że, że Michałowi nic się nie stało.
Jest lekarz zawodów przy zawodniku z Częstochowy. Poczekajmy spokojnie. Start do wyścigu pierwszego oczywiście zostanie powtórzony w trzyosobowym składzie. Jak widzisz tą pozycję? Tutaj za rękę podnoszą Michała.
No nie, widać, że, że Michał uderzył się chyba, uderzył głową w tor i, i lekko go zaćmiło, ale wstał o własnych siłach, nic mu się nie stało.
Chyba wszystko jest w porządku. Jest karetka na torze. Michał Szczepaniak. Przypomnę, Piotr Świderski i Robert Miśkowiak kontra Mateusz Szczepaniak. Piekielnie trudne zadanie przed juniorem z Łomreksu Włókniarz Częstochowa. Spójrzmy, jak to wygląda na polach startowych. Wykluczony Michał Szczepaniak, to widzimy na grafice. Piotr Świderski, Mateusz Szczepaniak i Robert Miśkowiak. Mają jeszcze około czterdziestu pięciu sekund na to, aby stanąć nieruchomo pod taśmą maszyny startowej. Podprowadzający kierownik startu już jakby nie mógł wytrzymać, zaprasza trójkę zawodników pod taśmę. I za momencik taśma po raz drugi w pierwszym wyścigu pójdzie w górę. Ruszyli dobrze wrocławianie, zakłada się Robert Miśkowiak i on obejmuje prowadzenie, ale miał problemy Piotr Świderski. Leży na torze Mateusz Szczepaniak. No i teraz, Rafał, powiem tak. Nie wiem, czy to jest cały czas wina tego, że to jest ten pierwszy bieg juniorski, czy to jest ewentualnie wina zawodnika wrocławskiego. Nie wytrzymał Piotr Świderski. Mamy decyzję, Piotr Świderski zostaje wykluczony. Niesamowita historia. Mecz się jeszcze nie rozpoczął, a już dwóch zawodników wykluczonych. Poczekajmy na powtórkę, aby nikomu nie zrobić krzywdy. Oczywiście jesteśmy w tej lepszej sytuacji, że mamy nie tylko powtórkę, ale, ale i Rafała Osunka.
No tutaj widzimy dosyć równo, wszyscy wyszli ze startu. Mateusz, Mateusz Szczepaniak tutaj zakładał się na, na Piotra Świderskiego i ten go odepchnął i Mateusz upadł na tor. No, wydaje mi się, że, że sędzia tutaj podjął słuszną decyzję.
Miało ich jechać czterech. Zobaczmy raz jeszcze na powtórkę. Rywalizacja między zawodnikiem w kasku żółtym i niebieskim. No i przyznaję ci rację jak najbardziej.
No tylko szkoda, że będziemy w sumie w tym drugim podejściu do pierwszego biegu oglądać tylko dwójkę zawodników. Oto dwóch zawodników. Szkoda tylko, że pogoda się psuje troszeczkę nad Częstochową. Tomek Gapiński w parku maszyn. Już mam informację, że po pierwszym biegu będziemy mieli równanie toru. No nie ma się co dziwić, w końcu jakby nie było, byłby to już trzeci bieg. Dwóch zawodników wykluczonych. Michał Szczepaniak i Piotr Świderski. Mateusz Szczepaniak i Robert Miśkowiak. Lepszy junior Atlasu, ale jadą. Przynajmniej kiedy wchodzili w ten pierwszy wiraż równo. Jak zachowa się w tej sytuacji? Mateusz ambitnie dosiadł motocykla i rusza w pogoń za Miśkowiakiem. Obejrzał się zawodnik Atlasu Wrocław. Gdzie jest jego rywal? Tutaj raczej trudno myśleć o jednak, jednak o jakiejś niespodziance. Długość prostej. Taka jest różnica między tymi zawodnikami, a co by nie mówić, Mateusz ma jednak problemy troszeczkę z przytrzymaniem tego motocykla na tej może nie najłatwiejszej dla zawodników nawierzchni. Cały czas na prowadzeniu Robert Miśkowiak pędzi po trzy punkty w tym meczu niezagrożony. Rozpoczęło się ostatnie okrążenie. Teraz wjeżdża Mateusz Szczepaniak. Wygląda, że będzie trzy do dwóch w pierwszym biegu dla drużyny Atlasu Wrocław. Tak jest, trzy punkty dla Miśkowiaka, dwa punkty dla Mateusza Szczepaniaka, który zbiera porcję braw olbrzymią. Ewidentnie miał jakby jeszcze jakieś problemy z motocyklem w tym swoim pierwszym starcie. No, pozostaje mi się tylko cieszyć tak naprawdę z tego, że ten pierwszy bieg mamy już za nami. Wrocławianie obejmują prowadzenie trzy do dwóch. Michał Szczepaniak i Piotr Świderski tego biegu nie ukończyli. Decyzją arbitra byli wykluczeni. No i teraz właściwie krótko będzie wyglądała ta ocena tego biegu.
No tutaj niezły start Mateusza Szczepaniaka. Robert Miśkowiak też dobrze wyszedł ze startu. Tutaj widzimy moment, Mateusz Szczepaniak troszeczkę, troszeczkę za mocno skontrował motocykl i, i przewrócił się. Motocykl mu, motocykl nie zgasł, mógł dalej kontynuować jazdę i, i no tak jak żeśmy później widzieli, nic ciekawego nie działo się, zawodnicy, zawodnicy w dosyć dużych odstępach. I no widzimy tutaj Mateusz ma troszeczkę, troszeczkę problemów, ten tor dzisiaj jest dosyć, dosyć, dosyć ciężki. Mateusz jest młodym, młodym zawodnikiem, niedawno po licencji i, i na pewno jeszcze nie ma takiego doświadczenia jak, jak Robert Miśkowiak.
Nie wytrzymują nerwowo. Trójka zawodników już pod taśmą maszyny startowej. Teraz czy odpali ten motocykl? Powinno być dobrze. Tak jest i Grzegorz Walasek dosłownie w ostatnim momencie, bo dwadzieścia sekund to wcale nie jest tak dużo. Walasek, Słaboń, Sullivan i Hancock. Tak wygląda ustawienie zawodników od bandy. Nie wiem, czy Grzegorz ma jeszcze czas na to, aby spróbować motocykla, ale wszystko jest jak najbardziej w porządku. Na pięć sekund przed upłynięciem tych regulaminowych dwóch minut zameldował się i oglądajmy. Hancock i Słaboń kontra Sullivan i Walasek. Dobry start Hancocka. Greg Hancock szeroko jedzie, Grzegorz Walasek. Został Słaboń na czwartym miejscu. Grzegorz Walasek jest drugi, Sullivan jest trzeci, tak więc na tym pierwszym okrążeniu wygląda to remisowo. Prowadzi Amerykanin na drugim miejscu, w tej chwili mamy Australijczyka. Sullivan, obok niego Grzegorz Walasek. Bardzo ciężkie zadanie będzie miał Krzysztof Słaboń, no wręcz jest to niemożliwe, aby przejść parę częstochowską, która tydzień temu w Zielonej Górze jeździła tak rewelacyjnie, a teraz Sullivan, jakaż efektowna akcja, próbował podjechać Hancocka po wewnętrznej, ale nie udało się. Greg Hancock cały czas na prowadzeniu. Niestety w Częstochowie robią się coraz gorsze warunki do jazdy na żużlu. Hancock, ale blisko krawężnika Sullivan. Sullivan, jakaż piękna akcja przy krawężniku. Ale Hancock jedzie optymalnie. Świetnie przygotowany motocykl. Za chwileczkę przedostatnia prosta, ostatni wiraż i czy będziemy mieli remis? trzy do trzech. Sullivan pilnuje krawężnika. Hancock czy Sullivan? Hancock trzy do trzech. Dla Hancocka trzy punkty, Ryan Sullivan dwa, Grzegorz Walasek jeden, Krzysztof Słaboń zero. Szybko podliczamy. sześć do pięciu. Taki jest wynik po dwóch wyścigach, ale ten drugi wyścig i walka pomiędzy Gregiem Hancockiem i Ryanem Sullivanem naprawdę mogła nam się podobać. Próbował Australijczyk do końca, no ale niestety dla fanów częstochowskich nie dał rady. Brawa dla Amerykanina za postawę na torze, który przywozi trzy punkty. Dwa Sullivan, jeden Walasek, Krzysztof Słaboń. No i podziwiajmy, bo w końcu mogliśmy nacieszyć oko dobrym speedwayem.
No tutaj widzimy bardzo dobrze, ze startu z pierwszego pola wyszedł, wyszedł Greg Hancock. On, on przy krawężniku złapał tą e, dobrą ścieżkę przyczepną i, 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 i odjechał e, pozostałym zawodnikom. No, przez w pewnym momencie mogliśmy zaobserwować, jak, jak e, do Grega Hancocka zaczął się zbliżać e, Ryan Sullivan, on też y, zaczął jechać tą ścieżką przy krawężniku i, i, i już niedużo brakowało, już niedużo brakowało, żeby Ryan wyprzedził Grega Hancocka i, i do tej, do tej, do tej trójki jeszcze do Grześka Walaska dołączył Krzysztof Słaboń. On też tam przy krawężniku próbował wyprzedzić Grześka Walaska. No, oglądaliśmy teraz bardzo, bardzo, bardzo ciekawy bieg.
Do końca próbował Ryan Sullivan. No, aby tylko nie nabawił się jakichś kompleksów Hancocka. Wspomniałem trzy dni temu w sobotę przegrywał z Hancockiem, teraz także oglądał jego plecy. Jechał bardzo ładnie, blisko krawężnika, to wymaga niesamowitej perfekcji, ale optymalny tor jazdy Hancocka. No i tutaj ostatnie metry, wjazd na metę i zwycięstwo żużlowca Atlasu Wrocław. Kolejny bardzo ciekawy wyścig przed nami, wyścig numer trzy. Ależ tu się może dziać. Rune Holta, Zbyszek Czerwiński to para częstochowska kontra Sławomir Drabik i Tomasz Gapiński. No i bardzo ciekawi jesteśmy przede wszystkim występu żużlowca w żółtym kasku. Już o tym mówiłem. W tym sezonie Sławomir Drabik jeździ rewelacyjnie. dwa przecinek sześćdziesiąt trzy to jego średnia. dwadzieścia sześć biegów objechał w lidze. Najwięcej spośród zawodników wrocławskich. Holta, Drabik, Czerwiński i Gapiński. Tak ustawieni są czterej zawodnicy do biegu trzeciego, jeśli spojrzymy od krawężnika. Rune Holta, dobrze Państwo wiedzą, indywidualny mistrz Polski. Taśma w górze, jakby próbował kraść start, ale doszlicował do tego wszystkiego Drabik. Na miejscu pierwszym mamy jednak Gapińskiego. Niespodzianka, na drugim jedzie Rune Holta. Drabik jest na miejscu trzecim, na czwartym Zbigniew Czerwiński, a prowadzi Tomasz Gapiński. To jednak moim zdaniem lekka niespodzianka. Podjeżdża pod Gapińskiego Norweg z polskim paszportem, ale Rune Holta nie daje rady. Dochodzi do niego Drabik. Czy da radę w konfrontacji z mistrzem Polski? Drabik zna ten tor rewelacyjnie. Co prawda nawierzchnia się nieco zmieniła w ostatnich miesiącach, ale to nie jest aż tak ważne, bo nie do końca przecież można zmienić geometrię, a prowadzi cały czas Gapiński. Na drugim miejscu jedzie Holta, trzeci jest Drabik. Jakby miał teraz troszeczkę problemy z motocyklem. Zbliżył się do niego nieco Zbyszek Czerwiński, ale będzie miał kłopoty częstochowianin. Tak więc wszystko wygląda na to, że wrocławianie wygrają ten wyścig w stosunku cztery do dwóch. Trzy punkty najprawdopodobniej dla Tomasza Gapińskiego. Tak też się dzieje. Dwa punkty dla Holty, jeden dla Drabika, Czerwiński bez punktu i tym samym mamy dziesięć do siedmiu. Nie wierzą w to, co dzieje się tutaj na torze kibice mistrzów Polski. Nie tego spodziewali się po swoich pupilach, którzy do tej pory w trzech wyścigach nie wygrali indywidualnie w żadnym z biegów. Gapiński, Holta, Drabik, Czerwiński. Zaskoczony tym obrotem sprawy jesteś, Rafał?
No, no rzeczywiście tutaj Tomasz Gapiński bardzo ładnie pojechał, wygrał bieg, no i przywiózł, przywiózł cenne punkty dla swojej drużyny.
dwa przecinek cztery, no i w takim razie ta jego średnia będzie rosła, jeśli będzie jechał tak dalej.
No tutaj, tutaj widzimy właśnie Tomasz Gapiński z czwartego pola bardzo ładnie wystartował, założył wszystkich, wszystkich zawodników na krawężnik. No tutaj widzimy, ciężko, ciężko się jedzie przy krawężniku, troszeczkę rzuca zawodnikami, no ale aura taka jest i nic się na to nie poradzi. Jeszcze raz możemy zobaczyć ten bardzo dobry start Tomasza Gapińskiego z czwartego pola. On tutaj właśnie w tym momencie już był przed wszystkimi rywalami, założył ich na krawężnik i, i dowiózł, dowiózł, dowiózł trzy punkty do mety. Później bieg, bieg bez historii, zawodnicy troszeczkę się rozjechali i, no i wynik, wynik tego biegu cztery do dwóch dla gości.
No i nie oszukujmy się, spory wpływ na to ma także aura, która jest, widzą Państwo, zaczęło padać, trwa równanie toru w wyścigu czwartym. Będziemy mieli zmianę za Piotra Świderskiego. W kasku białym pojedzie Robert Miśkowiak. Tak więc pierwsza zmiana w tym meczu. No i czekamy na ten moment, kiedy ciągniki opuszczą tor i pojawią się na nim zawodnicy. Widzą Państwo, frekwencja na tym spotkaniu bardzo dobra. Nie ma się co dziwić. Przenieśmy się na moment do parku maszyn ponownie w tym spotkaniu.
Ukryliśmy się z Gapą troszeczkę pod tą wiatą w parkingu w Częstochowie, nie ma się co dziwić, pada. No i wychodzi tutaj taka prawdziwa pilska szkoła jazdy. Tamten tor y, czasami bywał taki nawet cięższy i o dziwo wygrywa z Rune Holtą w pierwszym podejściu.
E, tak, dokładnie, wygrywam z Rune Holtą. E, udało mi się wygrać start dobrze, po prostu złożyłem się w pierwszy wiraż i kontrolowałem jazdę, można tak powiedzieć. Spoglądałem, gdzie jest Rune, także przewagę cały czas utrzymywałem taką samą i zwyciężyłem.
Kto będzie dzisiaj silniejszy fizycznie, ten wygra na pewno, bo tor dyktuje trudne warunki. Można trochę parafrazować, porównać to do Ligi Angielskiej, gdzie motory na wejściu prawie gasną, bo tam zamykacie gaz, trzeba dużo manewrować, żeby się utrzymać na rumaku.
Tak, można tak to nazwać, bo e, tor dzisiaj przypomina właśnie tor angielski, jest bardzo przyczepny. E, dużo dziur jest, także mi ten tor odpowiada.
Ale nie ma się co dziwić, że dla każdego jest równy i jeżeli się wygrywa biegi, można jechać dalej, na pewno nie stwarza on niebezpieczeństwa, jak na razie.
E, no na pewno nie, troszeczkę może być później problemu, bo zaczyna padać deszcz, deszcz, ale, ale na pewno będzie dobre widowisko, oby bez kontuzji, bez żadnych upadków.
Jeszcze mała zmiana na koniec w motocyklu. Coś się stało, czy tylko osłonka sprzęgła gdzieś tam?
E, nie, tylko po prostu osłonka sprzęgła się odkręciła, bo za nisko składałem motor, e, także wszystko jest okej.
Dzięki, Tomek. Widać, jak walczą dzisiaj w Częstochowie. Tyle pogromca Rune Holty, Tomasz Gapiński.
Tomasz Gapiński, pogromca Rune Holty, pogromca indywidualnego mistrza Polski, jeździł Rune Holta i jeździ w Grand Prix. Spójrzmy, jak mu poszło. Wygrał zawody w Sztokholmie Leigh Adams, na miejscu drugim Jason Crump, przypomnijmy Tony Rickardsson na miejscu trzecim. Dobrze pojechał Tomasz Gollob, ale w finale już nie miał, nie wiem, sił, nie starczyło Tomaszowi na to, aby powalczyć o zwycięstwo, ale i tak w sumie czwarte miejsce. Gratulacje dla zawodnika Unii Tarnów. Na miejscu czwar- piątym Nicki Pedersen, równo. Na miejscu szóstym Greg Hancock, Atlas Wrocław, Richardson i Jensen. Tak przedstawia się ósemka najlepszych zawodników pierwszej odsłony o indywidualne Mistrzostwo Świata. Dopiero na miejscu dwunastym mieliśmy Ryana Sullivana, blisko jego klubowy kolega Rune Holta. Jarosław Hampel jechał tak naprawdę po raz pierwszy jako stały uczestnik Grand Prix na miejscu dwudziestym. No i Piotr Protasiewicz, chyba liczyliśmy jednak na więcej, tylko miejsce dwudzieste pierwsze. To pierwsza odsłona Grand Prix. Myśmy długo zastanawiali się, kto otrzyma dzikie karty na Grand Prix. To pierwsze w Polsce. Posłuchajmy felietonu.
Już niespełna miesiąc dzieli nas od pierwszej polskiej eliminacji cyklu Grand Prix. We Wrocławiu poza trójką Gollob, Protasiewicz, Hampel zaprezentują się również Rafał Kurmański i Krzysztof Kasprzak. Dla Kurmańskiego będzie to już drugi występ w żużlowym cyrku Ole Olsena. Zawodnik Z K Z-u rok temu ścigał się w Chorzowie, gdzie dość szybko pożegnał się z turniejem, inkasując zaledwie trzy punkty. Być może wpływ na taki występ miała trema, bo w lidze ten młody jeździec spisywał się znakomicie. W tym sezonie jednak już tak dobrze nie jest, co przekłada się na wyniki zespołu. Dziwi więc przyznanie dzikiej karty Kurmankowi, którego teraz najbardziej potrzebuje klub z Zielonej Góry. Sam zawodnik zapewne cieszy się z nobilitacji, bo co oczywiste powinien. Jednakże dodatkowy stres niewątpliwie związany z tak poważnym startem może dodatkowo zdeprymować młodego, acz utalentowanego już sportowca. Mamy nadzieję, że będzie zupełnie odwrotnie. Jeszcze bardziej zaskakujące powołanie to prawdziwy leszczyński skarb Krzysztof Kasprzak. Zawodnik, który dochodzi do zdrowia po groźnym upadku podczas kryterium asów w tegorocznej Ekstralidze, stanął pod taśmą zaledwie raz i nie ukończył wyścigu z powodu defektu. Kasperowi nie można odmówić ani talentu, ani też ambicji. Czy jednak start w zawodach o Mistrzostwo Świata, gdzie dla nikogo i niczego nie ma najmniejszej taryfy ulgowej, może pomóc w obecnej sytuacji młodego unisty? Działacze przyznający dzikie karty chyba nie wzięli pod uwagę wszystkich aspektów tej sprawy. Stawianie na młodzież jest jak najbardziej na miejscu, jednak na torze powinni pojawiać się zawodnicy będący w danym czasie w najlepszej dyspozycji, jak na przykład Robert Miśkowiak czy Janusz Kołodziej, bo jest to przecież promocja polskiego żużla na arenie międzynarodowej. Jeśli nawet byłoby za wcześnie na taki występ dla tych, czy też innych naszych juniorów, jest inne doskonałe wyjście. Doświadczenie, rutyna, a przede wszystkim dobra dyspozycja to atuty nieco starszych zawodników, którzy swoją postawą na pewno zasługują na szacunek.
Czemu by nie dać szansy pojechać Sławkowi Drabikowi czy Wiesławowi Jagusiowi, którzy są w niemal ognistej formie. Na to jednak jest już za późno. Dzikie karty rozdane, a my będziemy kibicować Rafałowi i Krzysztofowi, by jak najlepiej wypadli w zawodach o Wielką Nagrodę Europy.
A my wracamy do spotkania Włókniarz kontra Atlas po trzech biegach dziesięć do siedmiu. Spójrzmy, Hampel i Miśkowiak to para wrocławska kontra Sebastian Ułamek i Michał Szczepaniak. W jakiej dyspozycji jest Michał Szczepaniak? Został troszeczkę na starcie, świetnie wrocławianie. Jarosław Hampel szeroko jedzie. Miśkowiak, wrocławianie obejmują podwójne prowadzenie na miejscu trzecim Sebastian Ułamek. Michał Szczepaniak został daleko z tyłu. No i teraz jak pojadą wrocławianie? Zapewne znają się przecież bardzo dobrze Miśkowiak i Jarosław Hampel. Na prowadzeniu mamy Jarka Hampela. Kilka metrów za nim jedzie Miśkowiak. Ułamek nie rezygnuje, jakby chciał się gdzieś tam wbić.